Buongiorno a Venezia!
Venedig im November zweitausendvierzehn, ein angenehmer, milder Tag.
Wenecja w listopadzie dwa tysiące czternastego roku. Przyjemny, ciepły dzień, na wodzie panuje ożywiony ruch, także przed hotelem Monaco et Canale Grande.
Es herrscht rege Betriebsamkeit auf dem Wasser, auch vor dem Hotel Monaco e Canale Grande. Mit Taxibooten werden im Laufe des Tages zahlreiche Roto-Gäste vom Flughafen zum Hotel gebracht.
W ciągu dnia taksówki wodne przywożą z lotniska do hotelu licznych gości Roto.
Venedig heißt der Treffpunkt zum neunten Internationalen Fachpressetag.
Dziewiąta Międzynarodowa Konferencja Prasowa odbywa się w tym roku w Wenecji.
Das Organisationsteam nimmt die Angereisten in Empfang.
Organizatorzy witają przybyłych. Pomyśleli o wszystkim.
Es ist an alles gedacht.
Rok temu Bruksela. Tym razem miejscem spotkania jest kraj z innego regionu dystrybucji, Europy Południowej.
Nach Brüssel im Vorjahr, jetzt der Ort nun im Wirtschaftsraum Südeuropa gelegen.
Ta niezwykła lokalizacja podnosi poprzeczkę na kolejne lata.
Die Resonanz setzt erneut neue Maßstäbe.
Vierundsechzig Journalisten aus sechzehn Ländern.
sześćdziesięciu czterech dziennikarzy z szesnastu krajów. Myślę, że to mówi samo za siebie.
Wir haben unwahrscheinlich Zuspruch, der äh, eine Höchstleistung darstellt.
Cieszy nas to nieprawdopodobnie duże zainteresowanie. Zainteresowanie wręcz rekordowe.
Wir haben noch nie
Jeszcze nigdy nie gościliśmy na konferencji prasowej tak licznej grupy dziennikarzy, którym należało zapewnić rozrywkę w pełnym tego słowa znaczeniu.
Und diese sollten unterhalten werden, im wahrsten Sinne des Wortes. Verpflegung wurde gewährleistet und schon ging es, aufgeteilt in vier sprachliche in die romantische Innenstadt.
Goście otrzymali słuchawki i podzieleni na cztery grupy językowe wyruszyli na zwiedzanie romantycznego centrum miasta.
Wir sind Zulieferer für Bauelemente.
Jesteśmy dostawcą komponentów do budownictwa i kiedy rozglądamy się tu, w Wenecji, w mieście o takiej historii, kulturze, a właściwie architekturze, mamy przed oczami fascynujące rzeczy.
Und wenn man sich in einer Stadt wie Venedig mit dieser Geschichte oder Architektur faszinierend, was man dort sehen kann.
Pod tym względem Wenecja tworzy idealną atmosferę dla tego rodzaju spotkania.
Insofern ist ideale Ambiente für eine solche Veranstaltung.
Die architektonische
Historia architektury oraz dzisiejsze oblicze Wenecji, miasta na wodzie, zafascynowały gości Roto. Trasa wiodąca uliczkami miasta prowadziła do najbardziej znanych zabytków, takich jak Contairini del Bovolo, wspaniałej, ukrytej w zaułku budowli. Most Rialto, obowiązkowy punkt programu. Oprowadzanie zakończyło się tuż przy placu Świętego Marka, przy słynnej przystani gondoli.
einen Steinwurf entfernt vom Markusplatz, eine markante Gondelhaltestelle. Wetter und Ambiente wie bestellt.
Pogoda i atmosfera jak na zamówienie.
An awesome city.
Eine wundervolle Stadt, ein schöner Ort, etwas, was ich so vorher noch nicht gesehen habe.
Przepiękne miasto, piękne miejsce, czegoś takiego nigdy wcześniej nie widziałem. Koledzy opowiadali mi, że ma w sobie to coś i to pod wieloma względami.
Kollegen erzählten mir davon, es hat diesen X-Faktor gleich aus mehreren Gründen. Die Gondeln passieren zahlreiche der weit mehr als vierhundert kleinen Brücken.
Gondole przepłynęły pod kilkoma z ponad czterystu niewielkich mostów. Wenecja składa się ze stu osiemnastu małych wysp.
Venedig besteht aus hundertachtzehn kleinen Inseln.
Dopiero płynąc gondolą można w pełni poczuć wyjątkowość tego miejsca bez śladu samochodów.
Die Einzigartigkeit dieser autofreien Stadt wird auf einer Gondelfahrt erst recht präsent. Die City-Tour endete vor einem der zahlreichen Gebäude am Canale Grande.
Zwiedzanie miasta zakończyło się przed jednym z wielu imponujących budynków nad kanałem Grande.
Der Rototross zog ein in Ca Sagredo, exklusive Location.
Gości Roto wprowadzono do ekskluzywnego hotelu Ca Sagredo.
Już pierwsza sala konferencyjna robiła niesamowite wrażenie.
Erlebnis.
Sensationell.
Muszę przyznać, że to było niesamowite. Bardzo mi się podobało. Cały ten wieczór i dzień, cały program. Od zwiedzania miasta poprzez piękną przejażdżkę gondolą, aż po przybycie do tego przepięknego miejsca. Wszystko to było naprawdę wspaniałym przeżyciem. Nie był to koniec wrażeń. Goście przeszli do restauracji hotelu Casa Gredo i przyszedł czas na najważniejszy punkt wieczoru. Gospodarz spotkania, doktor Eckhard Keil, oficjalnie powitał gości dziewiątej Międzynarodowej Konferencji Prasowej. Prezes zarządu z dumą przedstawił krótko historię konferencji Roto. W pierwszej wzięło udział szesnastu dziennikarzy z czterech krajów. Osiem lat później liczba ta wzrosła czterokrotnie.
Roto die Zahlen vervierfacht.
Also ich finde es definitiv ein sehr gutes Konzept, weil man wirklich mit einer großen Gruppe an Journalisten wirklich ins Gespräch kommen kann, aus den verschiedensten Bereichen und den Ländern, aus den verschiedensten Ländern auch wirklich sagen könnte, das funktioniert alles sowas.
Zdecydowanie uważam, że konferencja to bardzo dobry pomysł, ponieważ naprawdę umożliwia dialog z dużą grupą dziennikarzy z najróżniejszych dziedzin i krajów. I rzeczywiście trzeba przyznać, że to wszystko działa.
Venedig
Wenecja z Roto. Uczta dla wszystkich zmysłów, perfekcyjnie zaplanowana i zorganizowana. Pod koniec wieczoru rozmowy zaczęły przybierać bardziej fachowy ton. Dziennikarze z napięciem oczekiwali konferencji prasowej.
Spannung erwartet.
Also regelmäßig ist für mich ganz, ganz äh, interessant, was der Doktor Keil zur allgemeinen Lage in der Branche zu erzählen hat und natürlich auch äh, im Speziellen die Lage für Roto, ja, wie die Unternehmensentwicklung für Roto sich darstellt.
Zawsze bardzo interesuje mnie, co doktor Keil ma do powiedzenia na temat ogólnej sytuacji w naszej branży, a także oczywiście w szczególności na temat sytuacji firmy. W jakiej kondycji znajduje się cała grupa Roto.
Dies wurde am darauffolgenden Tag in gewohnt professioneller Manier präsentiert.
Informacje na ten temat zaprezentowano następnego dnia, jak zawsze w profesjonalny sposób.
Den Auftakt des neunten Fachpressetages nutzte der Weltmarktführer zu einer marketingstrategischen Analyse, vorgetragen durch Doktor Peter Matuschek vom Meinungsforschungsinstitut Forsa aus Berlin.
Początek dziewiątej konferencji prasowej lider światowego rynku okuć przeznaczył na analizę strategii marketingowej, którą przedstawił doktor Peter Matuschek z Instytutu Badania Opinii Publicznej forsa w Berlinie.
Er präsentierte beeindruckende Zahlen.
Zaprezentował on imponujące wyniki.
Die Meinungsforscher hatten im Anschluss an die Fensterbau Frontale im Frühjahr zweitausendvierzehn den neuen Messeauftritt des Rohrzulieferers hinterfragt.
Po targach fensterbau Frontale wiosną dwa tysiące czternastego roku Instytut zapytał klientów Roto o opinię na temat prezentacji dostawcy komponentów dla budownictwa na targach.
hundertvierundachtzig Besucher aus zehn europäischen Ländern bestätigten in Telefoninterviews den positiven Gesamteindruck von Standgröße, Aufmachung, persönlicher Begleitung und Beratung.
W przeprowadzonych telefonicznie wywiadach stu osiemdziesięciu czterech gości z dziesięciu europejskich krajów potwierdziło pozytywne wrażenia. Rozmach, oprawę, bezpośrednią obsługę oraz doradztwo.
Eine zielführende Maßnahme, wie der Fachpressetag.
Skuteczny krok, podobnie jak konferencja prasowa.
Zufriedenheit der Roto-Kunden auf der Fensterbau Frontale ist überaus positiv.
Zadowolenie klientów Roto z targów fensterbau Frontale jest czymś bardzo pozytywnym. Także prezentację wyników badania w takiej oprawie, czyli na konferencji prasowej, z pewnością ma sens, a także pomaga firmie.
Und auch dann diese Ergebnisse in so einem solchen Rahmen, in so einem Pressetag vorzustellen, ist sicherlich sinnvoll und hilft ja auch dem Unternehmen.
Das im Anschluss die mit Spannung erwarteten Analysen und Zahlen des letzten Geschäftsjahres darlegte.
Następnie przedstawione zostały oczekiwane analizy i wyniki z ostatniego roku. Doktor Keil mówił otwarcie o słabszej kondycji rynków, ale także o wzroście udziału grupy Roto w rynku.
Doktor Keil sprach offen von schwächeren Märkten, aber weiter gewonnenen Marktanteilen, negative Branchenentwicklungen, aber gehaltene Rekordumsätze.
Sytuacja branży rozwija się negatywnie, ale Roto utrzymuje rekordowe obroty. W słowach nie przebierał także prezes zarządu do spraw finansowych Michael Stangier.
Roto-Finanzvorstand Michael Stangier nahm auch kein Blatt vor den Mund.
Myślę, że ten swoisty szpagat nie jest dla nas dużą trudnością, ponieważ możemy powiedzieć, że grupa Roto cieszyła się pozytywną koniunkturą. To znaczy, z jednej strony musimy być świadomi, że rynki nie dają impulsów wzrostowych, sytuacja jest trudna, ale w tym trudnym otoczeniu Roto trzyma się dzielnie. Stąd nasz wniosek. Oceniamy ten rok mimo wszystko jako dobry, ponieważ po raz kolejny rozwijaliśmy się lepiej niż nasza konkurencja. I aby tak pozostało, Roto wprowadza na rynek kolejne odważne innowacje.
Und damit das so bleibt, bereichert Roto den Markt mit offensiven Innovationen.
To właśnie piątego listopada dyrektor marketingu Udo Pauli ogłosił światową premierę.
Just am fünften November präsentierte Marketingleiter Udo Pauli eine Weltpremiere.
W sieci uruchomiono mikrostronę quadro safe kropka com.
Die Microsite quadro Bindestrich safe Punkt com wurde online geschaltet.
Czteropunktowa strategia, której celem jest ochrona przed włamaniami, jeszcze mocniej zbliża Roto do swoich klientów.
Die Vier-Punkte-Strategie zum Einbruchschutz bringt Roto noch näher an den Kunden, denn QuadroSafe heißt Widerstand nicht zwecklos.
Ideą QuadroSafe jest bowiem hasło: opór ma sens. Okno musi być bezpieczne.
Das Fenster muss sicher sein.
Es schottet uns ab, es gibt uns ein, ein cozy place, einen Raum, in dem wir geschützt sind.
Okno izoluje nas od wpływów zewnętrznych, zapewnia przestrzeń, w której jesteśmy bezpieczni.
Es verschließt nach außen, äh, Geräusche schließen es aus, es schließt auch Einbrecher aus.
Zamyka, chroni przed hałasem, a także przed włamywaczami.
Und ich finde, es ist wichtig, dass wir den Endverbrauchern diese Perspektive Fenster in Deutschland immer mehr klar machen.
Ważne jest moim zdaniem to, żebyśmy taką wizję okien coraz intensywniej komunikowali użytkownikom w Niemczech.
Eben nicht nur monokausal an dem Thema Energiesparen arbeiten.
Żebyśmy nie skupiali się monotematycznie wyłącznie na kwestii oszczędzania energii.
Da ist Roto, will Roto einen Beitrag leisten zu diesem Thema und ich denke, das ist uns exemplarisch gelungen.
Roto chce tą kampanią przyczynić się do poprawy sytuacji i myślę, że nam się to udaje.
Das provoziert Nachfragen.
Prowokuje to kolejne pytania. Jak będzie wyglądać kampania?
Wie soll die Kampagne funktionieren?
Kadra kierownicza Roto w bezpośrednim dialogu z dziennikarzami wyjaśnia swoją filozofię, pomysły i cele.
Roto-Verantwortlichen genossen geradezu den Dialog mit den Journalisten, um die eigene Philosophie, Ideen und Ziele zu kommunizieren.
Dziewiąta konferencja prasowa okazała się kolejnym krokiem we właściwym kierunku.
Der neunte Fachpressetag entpuppte sich als ein erneuter Schritt in die richtige Richtung. Die Fachpresse Europas lauschte gebannt den internationalen Prognosen und Neuigkeiten.
Przedstawiciele prasy branżowej z całej Europy z uwagą wsłuchiwali się w międzynarodowe prognozy i nowości.
Dessen nicht genug wurden auch afrikanische Medienvertreter einbezogen.
W konferencji udział wzięli także przedstawiciele mediów z Afryki. Po raz pierwszy pojawili się dziennikarze z Republiki Południowej Afryki.
Premiere feierte dabei Südafrika.
R P A jest jednym z krajów o największym nasłonecznieniu na Ziemi.
Südafrika ist eines der Länder mit der höchsten Einstrahlung auf dem Globus.
Mamy najwięcej słońca ze wszystkich krajów na świecie i wykorzystanie go jest dla nas bardzo ważne, ponieważ stoimy w obliczu kryzysu energetycznego.
Wir haben hier die meiste Sonne auf der Welt und diese zu nutzen ist sehr wichtig für uns, weil wir eine Energiekrise haben.
Dlatego bardzo chętnie korzystamy z każdej okazji, aby czegoś się dowiedzieć i nauczyć.
Also wo immer wir Informationen erhalten und wo wir lernen können, das nehmen wir gerne mit. Und so erfuhren die wissbegierigen Gäste im weiteren Verlauf zur Abrundung vom Architekten Professor Stefano Croce, wie ein Kunstwerk namens Venedig gebaut werden konnte.
I tak, na koniec spragnieni wiedzy goście dowiedzieli się od profesora architektury Stefano Croce, w jaki sposób to wielkie dzieło sztuki, jakim jest Wenecja, zostało zbudowane.
Ja, es war eine perfekte Veranstaltung, sowohl von den Informationen, die für die Presse aufbereitet waren, als auch von der Vorbereitung am Abend davor.
Tak, to było perfekcyjnie zorganizowane spotkanie, zarówno jeśli chodzi o informacje przekazane prasie, jak i o wczorajszy wieczór. Wycieczka po Wenecji bardzo się wszystkim podobała.
Eine Führung hier durch Venedig ist für alle sehr spannend.
Solch repräsentative Statements erfreuen auch den Wirtschaftsraumleiter Südeuropa.
Takie pozytywne wypowiedzi cieszą również dyrektora Roto w regionie Europy Południowej. Francesc Gimeno chce więcej niż tylko być dobrym gospodarzem.
Francesc Gimeno will mehr als ein guter Gastgeber sein.
Chce wykorzystać ten impuls, ponieważ rynek Europy Południowej to nie jest typowy samograj i potrzebuje ożywienia.
Er will den Impuls nutzen, denn dieser Wirtschaftsraum ist kein Selbstläufer und bedarf der Aktivierung.
We are doing a
Wykonujemy dobrą robotę. Roto aktywnie działa na rynku.
Wir machen einen guten Job. Roto ist aktiv auf dem Markt.
Inwestujemy w wiele zasobów, w wiele działań, które w nadchodzących latach będą zapewne jeszcze większe.
Wir investieren in viele Ressourcen, in viele Aktivitäten, die sicher noch erhöht werden können in den nächsten Jahren.
To z pewnością przyniesie bardzo dobre wyniki.
So wird es ein sehr gutes Ergebnis geben.
activities in the next.
Next years. So it will be a very good result for that.
Die positiven Eindrücke von Venedig bleiben haften.
Pozytywne wrażenie po spotkaniu w Wenecji są wciąż żywe.
Der neunte Fachpressetag hat die Branche wieder ein Stück weitergebracht.
Dzięki dziewiątej konferencji prasowej branża posunęła się o kolejny krok do przodu.
Und die Initiatoren wissen ebenfalls mehr.
Również inicjatorzy imprezy mają większą wiedzę. Także i tym razem okazało się, że dialog jest ważnym elementem naszej konferencji.
Auch dieses Mal hat sich gezeigt, dass der Dialog ein wichtiges Element unseres Fachpressetags geworden ist.
W zasadzie można powiedzieć, że prawie połowa przewidzianego czasu została poświęcona na dyskusję.
Man kann ja fast sagen, von den vorgegebenen Zeitfenstern wurden fast die Hälfte für Diskussionen verwendet.
Mówię dyskusję, ponieważ nie było to tylko pytanie-odpowiedź, ale raczej pytanie, odpowiedź, reakcja na odpowiedź, kolejne pytanie.
Und ich sage Diskussion, es war nicht Frage und Antwort, es war Frage, Antwort, Gegenfrage, weitere Frage.
Pod tym względem niezwykle interesujące. A więc tak, przyznaję, jesteśmy mądrzejsi.
Also insofern hochinteressant, also ja, ein bisschen klüger.
Venedig hat viel zu bieten, viel erlebt.
Wenecja ma wiele do zaoferowania, wiele przeżyła.
Das tägliche Treiben, die Besucherströme lassen diese alte Republik täglich neu erwachen.
Codzienny ruch turystów budzi świetność tej dawnej republiki każdego dnia na nowo. Wyjątkowe budowle, wyjątkowe drogi i Roto.
Einzigartige Bauwerke, einzigartige Wege.
Wyjątkowa firma, która po raz pierwszy gościła w tym mieście.
Roto war ein einzigartiges Unternehmen erstmals zu Gast. Es gibt immer ein erstes Mal.
Zawsze musi być ten pierwszy raz. Jeśli chodzi o konferencję prasową, w dwa tysiące piętnastym roku będzie to już nawet dziesiąty.
Was den Fachpressetag anbetrifft, wird es zweitausendfünfzehn sogar ein zehntes Mal geben.